Dojazd pociągiem z największych polskich miast do Centralnego Portu Komunikacyjnego ma zająć maksymalnie 2,5 godziny. To plan. Aby go wykonać, konieczna jest rozbudowa istniejącej infrastruktury kolejowej. Wraz z planowaną budową największego polskiego lotniska musi więc powstać 10 szprych łączących aglomerację z Baranowem, gdzie powstanie port. Szprycha numer 1 połączy Warszawę i Gdańsk przez Grudziądz, Płock i Włocławek.
Miasto. Będzie to super nowoczesna linia kolejowa z najnowocześniejszymi, najszybszymi pociągami, jakie jeżdżą po Polsce. To jest długo wyczekiwana sieć kolejowa, która rozwiązuje wiele układów połączeniowych w Polsce i łączy, integruje Polskę, czyli program, który po raz pierwszy pojawia się od czasów zaborów.
Ambitny plan budowy 1700 km linii kolejowych ma wystartować równolegle do budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli w roku 2022. Nie wszystkie jednak spośród połączeń kolejowych powstaną w tym samym czasie.
Szprycha, o której mówię, przez Włocławek i Grudziądz, ma być szprychą numer 1 i będzie priorytetowa wśród budowania tych pozostałych, równolegle ze szprychą Y, czyli tą od Warszawy przez Łódź do Poznania i Wrocławia.
Całkowity koszt budowy sieci łączącej 270 polskich miast ma wynieść około 40 miliardów złotych.